Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Łukasza. Pasterze pospiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Gdy je ujrzeli, odpowiedzieli o tym, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to było powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, to wydarzenie dzisiejsze związane z Nowym Rokiem jest oczywiście umowne, cezury są różne, Nowy Rok liturgiczny, jak wiecie, większość już myślę, że jest świadoma tego, rozpoczęliśmy kiedy? No śmiało. Pierwszy dzień Adwentu, pierwszą niedzielę Adwentu rozpoczęliśmy nowy rok liturgiczny, więc to 4 tygodnie temu. Mamy tego proboszcza, który jak był Sylwester, to on szedł o 22 spać, ma już 80 parę lat. Punktualnie szedł spać o 22, wstawał o 6, czy nawet wcześniej. Po prostu według niego można było zegarki ustawiać. Tak miał regularny tryb życia. I on mówił, że jak patrzył, ja miałem takim byłem młodym księdzem <clears throat> w katedrze i on tam miał jakieś towarzystwo, do przychodziło jeszcze gości, jeszcze jak powiem, mniej, że tak powiem, może taki wewnętrzny, ten bardziej zewnętrzny. W związku z czym tu miałem przecież gości, ten Sylwester, tam jego na tym Starym Mieście, tam fajerwerki, się tam było w ogóle cały świat, tam mieszkać, to była taka katastrofa w ogóle, bo się tam pół Warszawy ściągało, więc zasnąć w ogóle, nie ma takiej opcji. Więc i on tak mówi, że on w 22 to on się kładzie spać, bo on już nowy rok, to on już odbył pierwszą niedzielę Adwentu, a tutaj 22 i on tu fiut do tego, do łóżeczka i spał. I się, ale żyje do tej pory, tak, ma 80, ma chyba 3 czy 4 lata, tak, ten regularny tryb życia bardzo mu, że tak powiem, służy. Też proponuję też tak wprowadzać takie uporządkowanie, dlatego że ono też, to wszystkie te rzeczy, które my przeżywamy, to pewno są rzeczy, no powiedziałbym, one są zewnętrzne, ale to jest pewna umowa taka społeczna, no tam mierzymy ten czas tak, jak go mierzymy. Dzisiaj o Chronos i Kairos mówił nie będę, bo większość z was już, podejrzewam, jest świadoma, jaka jest różnica pomiędzy Chronos i Kairos, więc to sobie dzisiaj zostawię. Chciałbym <clears throat> poruszyć kwestię troszeczkę głębszą i do tego was zaprosić. Może będzie to, no ufam, że no, nie potopimy się wszyscy. Otóż Ten upływ czasu, który no, w związku z tym nowym rokiem w jakiś sposób nas dotyka. My tam się zastanawiamy, reflektujemy, jak to było, co będzie, etc., etc. To jest typowe dla człowieka, który w tym chronosie, czyli w tym czasie linearnym, tak zwanym na prostej fizycznej, prostej T, jest liczony w takich tych jednostkach czasu, ale generalnie rzecz biorąc, ono jest pewnym rodzajem tego zewnętrznego przeżywania życia. I jeżeli tylko i wyłącznie w tym aspekcie ja funkcjonuję, to życie, że tak powiem, widać, jak ono mi upływa. Tak? Ono widać, że takie i wiecie, do osiemnastki to jeszcze człowiek czeka, bo jak wyciągnie ten dowód i będzie można flaszkę kupić, to jeszcze myślę, żeby flaszkę mógł kupić, wyciągnie dowód i tam się będzie pokazywał, że ma uprawnienia do tego. Ale jak później mała osiemnastka już mu przejdzie i tych flaszek już kupił N silnia, no to później już mu przychodzi, no flaszka żaden rarytas, generalnie rzecz biorąc. Dojrzałość generalnie rzecz biorąc jest pewna, ma swoją atrakcję, zanim się do niej dojdzie, a później kiedy się w nią wchodzi, to zaczyna się to tak 25, 30, 40, 40, tam się wpada w jakieś depresje, tak zwaną, panowie czasami przeżywają kryzys wieku średniego, to się nazywa niejednokrotnie tak zwane demony południa się pojawiają i te demony południa tam szarpią te dusze i tam ją wrzucają w ogień i w wodę. A później pójdzie 50, 60, u panów 60, tam po kopie i po chłopie, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i to są te elementy właśnie wynikające z tego przeżywania czasu tego zewnętrznego. Że my widzimy, im bardziej się, że tak powiem, w tym czasie poruszamy, tym bardziej widzimy, że ono przebiega, jak mówi u Hioba, że czas płynie jak tkackie czółenko. I to nas troszeczkę deprymuje. My się tam coraz bardziej się wstydzimy naszego PESEL-u, jeśli im bardziej on jest zaawansowany. Próbujemy się tam jakoś podrasować, próbować ten czas cofnąć, ale on jest nieubłagalny. I wcześniej czy później kończy się śmiercią, której się boimy. No bo niby jesteśmy wierzący, praktykujący, ale generalnie rzecz biorąc ta śmierć, ona jest jaka jest, tak? I ona jest tajemnicą i ona jest pewnym rodzajem trudnego doświadczenia. I ta ciasna brama, przez którą ten czas, do której ten czas nas tak goni, właśnie w przeżywaniu tej zewnętrzności, powoduje, że człowiek tak się nie za bardzo z tym komfortowo czuje, tym bardziej, jeżeli na przykład jeszcze z tym upływem czasu upływa również siły, zdrowie i jakieś inne rzeczy. Dlatego człowiek mądry to jest człowiek, który potrafi, nie uciekając przed tym czasem, potrafi również wejść w to, do czego chcę was zachęcić.
Mój ulubiony zakon, który niestety nie mam powołania tego, ale gdybym tylko miał, to bym się tam wziął i zamknął i na zawsze, to mianowicie Kartuzi. Kartuzi, jeśli ktokolwiek was oglądał film pod tytułem Wielka Cisza, Die große Stille, to jest film 3 godziny, w którym chyba nie wiem, chyba są 2 dialogi. No i część towarzystwa w ogóle nie jest w stanie wytrzymać tego, bo generalnie rzecz biorąc muszą słyszeć, mieć ten rumor świata, muszą mieć cały czas wokół siebie, bo jak nie mają rumoru świata, no to zaczyna to wnętrze, zaczyna do ich dotykać i zaczynają się tego bać. Ale im bardziej zaczynają wchodzić w to wnętrze, tym bardziej zaczynają się spotykać sami ze sobą. Bo na tym polega właśnie to doświadczenie, którym, myślę, przed smakiem takiego doświadczenia są ćwiczenia ignacjańskie. Kiedy się idzie na przykład zamyka się na 9 dni. Ci, którzy doświadczyli ćwiczeń ignacjańskich, wiedzą, że to jest coś takiego, że się jedzie do jezuitów, nie wiem, do Częstochowy, tam do Falenicy, czy gdzieś się to człowiek tam do Gdyni, do Kalisza, do Starej Wsi. Na 9 dni się zamykasz w ciszy, bez komputera, bez SMS-ów, bez telefonów, bez niczego, kompletnej ciszy, poprzebywając tylko i wyłącznie tête-à-tête z Słowem Bożym i jedyne 15 minut masz na rozmowę z prowadzącym. I to jest ta konfrontacja, która powoduje, że ktoś, kto przeżył, to wie, że przez pierwsze 2-3 dni to jest po prostu ten tumult świata po prostu uderza. A po następnych dniach, kiedy się w tę głębię wchodzi, to jak już chce z tego wyjść i ma się wrócić tutaj, to to jest katastrofa po prostu. Bo widzi się, jak to zewnętrzne, ta pogoń, ona jest po prostu, to jest chaos. To jest niejednokrotnie bez wartości. Ten chaos nas wciąga w to. Zaczynamy znowu oglądać telewizję, znowu włączamy te SMS-y, włączamy neta, no, ładujemy się wiadomościami i cała ta torpeda wrażeń do nas dochodzi i my znowu wchodzimy w tę zewnętrzność i znowu się boimy tego upływu czasu. A chodzi o to, żeby wejść do środka, do siebie. Żeby dać duszy twojej nieśmiertelnej, dać możliwość wykąpania się w pokoju. Bo im głębiej będziesz wchodzić w siebie, im głębiej będziesz się ze sobą spotykać w ciszy i samotności, bo to jest warunek sine qua non, żeby to, do czego doświadczyć, tym głębiej będziesz doświadczać pokoju i ta zewnętrzność będzie dla ciebie, będziesz ją widzieć, będziesz ją stwierdzać, ona w taki czy inny sposób ona będzie cię dotykać, ale ona nie będzie ci zaburzać tego wewnętrznego ładu.
Owi kartuzi mają taką maksymę, takie hasło, które brzmi: Stat crux dum volvitur orbis. To znaczy krzyż stoi, podczas gdy świat się kręci. I to jest ta mądrość, która polega na tym, że oni wewnętrznie, wchodząc w ten świat ciszy i tego życia duszy w sobie, bo na tym to polega, że dusza zaczyna żyć w sobie, że ona zaczyna doświadczać tego, co jest dla niej najważniejsze. My generalnie rzecz biorąc jesteśmy w drugą stronę pociągani, żeby ją rozproszyć, żeby ją dotknąć, żeby ją zranić grzechem, żeby ona nie miała dla siebie czasu. Będziemy mieli różne, kupowali sobie różne rzeczy, rozrywki będziemy mieli różnej maści, po to właśnie tylko, żeby ona nie miała tych warunków, które pozwalałyby jej wejść w siebie i dać ci oblok, czyli całościowo pokój. Bo ten pokój płynie z serca, to nie jest, o niego możesz być w różnych formach tego pokoju szukać, ale ten pokój, on płynie z kontaktu z Panem Bogiem. Niespokojne jest, stworzyłeś nas dla siebie, Boże, mówi święty Augustyn, niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Tobie. I ten kierunek ku sobie, chociaż nie rozumiemy tego jako ksobności takiej egoistycznej, bo to jest pewien rodzaj deformacji, mówię ku sobie, czyli do tego wewnętrznego centrum, kiedy ja mogę spotkać się sam ze sobą i z Panem Bogiem. Myślę, że teraz wróciłem z rekolekcji. Byłem kilka dni w takiej izolacji, kompletnie bez kontaktu ze światem zewnętrznym. Mówię, słowo honoru daję, ja tu przyjeżdżam, ja po prostu cierpię te męki Tantana. Ja oczywiście zajechałem tutaj w okolice parafii, to już też znajomi, to wszystko, że to już jest takie, no, takie moje, tak? W sensie takim, że no, Warszawa jest tutaj, że to jest moim domem, taki. Ja się tu poruszam jak u siebie, ale to w ogóle nie... To jest przybudówka. To jest przybudówka. I kiedy byłem w tym miejscu, w którym byłem, obserwowałem taflę morza, które jest wzburzone, było teraz, bo wiało jak 150. Ono było wzburzone, zabierało całe plaże. I chodziłem wzdłuż tego morza i był taki dzień, kiedy było spokojnie, bo była taka lekka flauta, no ile można mówić w zimą w morzu o flaucie. I to morze tak kołysało i tak sobie wtedy, kiedy szedłem, tak szedłem na takie długie spacery, odbywam I wtedy pomyślałem o was, kiedy przyjadę do was, że postaram się was wciągnąć w ten świat poprzez obraz właśnie morza. Bo morze, ono zewnętrznie jest wzburzone. Ono nawet jeśli jest flauta, ono się kołysze. Ale im głębiej wchodzisz w toń, tym jest większej spokoju. I im bardziej masz zewnętrzne te impulsy, które cię tobą telepią. I tu muzyka, tu łupanina, tu jest coś, tu te wrażenia słuchowo, te wrażenia zmysłowe są, im większa ich intensywność i tym bardziej tym większy głód ich, bo one nie dają satysfakcji. Bo człowiek nie umie czasem powiedzieć stop. Więc one coraz bardziej torpedując tę duszę, zabierają ją z tego wewnętrznego świata, którym jest i tam jest po prostu, no tam jest po prostu odlot. No, tam jest po prostu odlot. Jak tę duszę tam wprowadzisz, pozwolisz tej duszy, żeby ona weszła tam do siebie, jak dasz jej możliwość, to będziesz widzieć tych ludzi z tymi fajerwerkami, latającymi z tymi racami, z tymi butelkami piwa i tego, i tego, i tego, i szampana, i z tym konfetti na tej głowie jeszcze z niedomytym makijażem. I oni będą tacy, wiesz, przetrąceni po tej nocy, taki w ogóle w cały świat. Wewnętrznie, zewnętrznie bardzo rozbuchani, dlatego, bo to powoduje, że to jest rozbuchane, to jest jakby był sztorm, większy czy mniejszy. Ale jak wejdziesz w środek, to patrząc na ten rozbuchany świat, ten czas mija, oczywiście, ale ty wewnętrznie patrzysz na niego i masz do tego dystans. I masz pokój. Pokój, który wypływa od Pana Boga. I kiedy myślałem o tym, teraz będąc, myślałem o tym, co wam tu dzisiaj na tej homilii powiedział, myślałem sobie, wprowadzę was w ten świat, zaproszę was jeszcze bardziej do tego, żebyście dawali sobie, swojej duszy warunki do tego, żeby ona mogła skorzystać z tego pokoju, żeby ona mogła skorzystać z tej głębi, żeby ona się nie bała tego zewnętrznego świata. A jednocześnie właśnie msza święta jest takim momentem, właśnie taką chwilą, w której ty możesz wejść w tę rzeczywistość. Dlaczego nie przyjście na mszę świętą jest po prostu stratą. Bo ta godzina, którą tu spędzasz, jest wejściem w głębszy świat, tak? Kiedy wchodzisz i dajesz, będzie ofiarowanie darów, tak? Będzie taca zbierana. I to jest moment, kiedy ja daję wszystko Panu Bogu, to, co z czym przyszedłem, z tym zewnętrznym bagażem, wchodzę w ten środek, staram się przynajmniej skupić i wyciszyć i dać Panu Bogu, podziękować za to, co dostałem, poprosić Go o potrzebne łaski, o tam, co jest potrzebne. To jest moment, jeden z momentów, z których można skorzystać, poprzez to, że ja wchodzę w to spotkanie ze sobą i z Nim, który przechadza się we mnie.
Głębiej tego nie będę ciągnął, dlatego że i tak myślę, że na tyle wystarczy. Te są takie dwa teksty, które w czasie właśnie tych moich medytacji przyszły mi do głowy, które mam wam do zacytowania. Jeden to jest Izajasza, już go kiedyś tutaj przywoływałem, ale go jeszcze powtórzę. To jest Izajasza 45 rozdział, bodajże 7 chyba werset, który właśnie kiedy to się przerzucają się te różne wydarzenia, to warto sobie z tego tekstu korzystać. Jeszcze raz powtarzam, Izajasz 45, zaraz go wam tutaj przeczytam. Ja czynię światło i stwarzam ciemności. Sprawiam pomyślność i stwarzam niedolę. Ja, Pan, czynię to wszystko. Jeśli stajesz na takim progu i patrzysz na to i wiesz, że Pan czyni to wszystko, i jutrzenkę, i zmierzch, i pomyślność, i niedolę, to ty wchodzisz w to spotkanie i się nie boisz. Nie boisz się przyszłości, nie boisz się tego, co cię czeka, nie boisz się upływu czasu. Ten lęk po prostu zostaje zabierany, ponieważ On jest pokojem. I na koniec fragment, który też w czasie szedłem, szedłem i tak myślałem o was i nagle przypomniałem sobie ten fragment, nawet nie pamiętałem, skąd on jest, później go wygooglowałem. On jest z Filipian i zakończę tym fragmentem, zakończę to rozważanie. Z Filipian to jest 4 rozdział, wersety 6-7. Powoli przeczytam. O nic już się nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Jeszcze raz. O nic już się nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Ten pokój Boży jest dla wszystkich. Za niego się nie płaci i go się nie kupuje. Jego się dostaje. Dostają ci, którzy otwierają się na tę toń wewnętrzną. Do niej was zapraszam. Pociągam, bo jest wspaniała. Jest to wspaniały świat. Niewyobrażalny i niewyrażalny. Pokój, którego nie jest w stanie powiedzieć żaden poeta. Nie jest w stanie. Jedyny może święty Jan od Krzyża.
Takiej pieśni, która brzmi, której tytuł jest Źródło. I on tam jest taki fragment, który znam takie źródło, które tryska i płynie, chociaż w ciemności. To jest źródło wewnętrzne, które daje pokój rozlewający się na duszę, a wtedy również na ten cały chaos, który jest na zewnątrz nas. Ale żeby można tak było funkcjonować, trzeba dać temu warunki, dać się poprosić, dać się pociągnąć i wejść w tę głębię, toń, gdzie jest pokój serca, który przewyższa wszelki umysł.